Kurczę, planowałem zrobić ten odcinek taki parędziesięciominutowy, gdzieś tak, no to może być ekspres strzelecki, e, tak z dwudziestominutowy, ale naprawdę wciągnąłem się tutaj w tę grę, e, zatem zrobię z tego dwa odcinki.
Now that you've dealt with the distractions, we should return to the task at hand, making money.
Dobra, mamy zarobić tysiaka. Hmm, ciekawie. Dobra. No spoko. Mamy oczywiście brudnych pieniędzy teraz dwieście trzydzieści. No i mamy skorzystać właśnie z tych informatorów. To nie jest informator. Informatorów mamy, o, tutaj. Dobra. Napad. Gwiazdek póki co nie mamy, zatem ładnie.
A real boss ain't afraid of...
To nie powinien być jakiś problem z tym napadaniem. Kolejny napad.
It's a free country, innit?
Dobra. Czyli teraz czekamy na to, czy to się powiedzie, czy też nie. W sumie do tej pory się zawsze hmm, powodziło. Akurat jeśli o to chodzi. Ale jestem ciekaw, czy może to się w jakiś inny sposób zakończyć. Nie wiem, czy może to e, przejść w jakąś walkę. O, szybciutko, szybciutko tutaj to poszło.
That's how it's done.
E, już się tutaj udało załatwić sprawę. Piwo w liczbie czterdziestu. O, już widzicie, mamy oferty jakieś, no ale ja sobie od razu kliknę. Wyprzedaż. Nie chcę wyprzedaży. Hmm, czyli muszę. Aha, dobra, powierzchnia. No widzicie, zatem tę powierzchnię magazynową sobie od razu zwiększę teraz.
Time to get my hands dirty.
Chwila, moment. Ulepszenie. Aha, dobra. Teraz nie mogę. No dobra. Tu też zakończona sprawa.
Nice beeswax, eh, boss?
No ale ja tutaj te oferty oczywiście e, będę, myślę, akceptował. No i co tu mamy? Piwo. No dobra, sprzedamy temu O'Connorowi to piwo.
Aye, I'm a proud Irishman.
You don't have to repeat that.
Piwa trochę mamy jeszcze. Te oferty. Mhm, dobra. A, czyli widzicie, tak to cwanie działa. Jestem ciekaw, czy teraz anulować mogę? Chyba tak, chyba mogę anulować. Gdzie ja tu byłem? Gdzie ja tu byłem? Ostatnio. Chyba tutaj. Dobra, nieistotne. W każdym razie teraz nie mamy miejsca za dużo.
Great.
O, jest wolny pomocnik.
I was almost hit by a brick on the road today. Now I'm rethinking my life.
Nie mamy trzydziestu pięciu sztuk, kurczę. Dobra, mm, trunek dwadzieścia pięć sztuk. Co się bardziej opłaca? No w sumie to się bardziej opłaca, no ale ja chcę szybciej zarobić.
A client of mine had some quality time and his lips slipped a pinch of information.
Let's discuss business.
Hmm, a dwadzieścia pięć sztuk przecież.
I need some liquor soon.
Czy też się mylę? Dobra, w każdym razie akceptujemy tę ofertę.
Got a lot of work to do.
Trochę zarobiliśmy na tym. Albo zarobimy, bo pewnie musi dopiero trafić do naszego klienta boss. Akurat tutaj. No tak, tu widzicie, można sobie najechać na to, co dany gość robi. Sprze- teraz, widzicie, Wilku sprzedaje trunek Rabbiemu Hobsbawmowi. No a Rizzo akurat sprzedał Benowi Connorowi e, też tutaj piwko.
Nice beeswax, eh, boss?
Dobra. Tak więc pieniądze nam lecą. No i bierzemy się za kolejnego e, informatora, za kolejne też... O, za kolejne oferty.
A client of mine had some quality.
You don't have To repeat that.
Co tutaj się pojawiło? Część lokalnych bimbrowników wytwarza dobry trunek. Hmm. Ciekawe, naprawdę ciekawie to wygląda. Dobra, bilans dzienny. Kurczę, no tutaj spada mi to. To dosyć konkretnie.
Your men delivered less liquor than we agreed upon.
<laughs> Co za Żydek tutaj widzicie.
I will only pay for what I've received.
O dobra, przystaniemy na tę cenę. Kurczę, póki co widzicie tracimy.
Every dog has its day.
No to coś trzeba zrobić, żeby jednak tak nie było. Dobra, mamy teraz dwóch wolnych gości. Napadnijmy na tę... tych bimbrowników tutaj, może faktycznie mają coś ciekawego. Dobra.
No rest for the boss.
Hmm, to pewnie się skończy akcją jakąś grubszą. No naprawdę, podoba mi się ta gierka. No ale widzę, że nie tak łatwo zarobić te pieniądze. Gdzieś mi tutaj się rozpływają one. Mhm, kurde, no cały czas mam z tym problem. No ale dobra, no sprzedamy za taką jakąś nieciekawą cenę tym razem. Okej, musimy troszeczkę zebrać, wtedy sobie powiększę ten magazyn. Bo widzicie, brakuje nam jednak miejsca, no ale teraz akurat mogę sprzedać znowu O'Connorowi.
I was almost hit by a brick on the road today. Now I'm rethinking my life. I should buy some beer. I was almost hit by a brick on the...
trzydziestu pięciu nie mamy, no kurczę. To musimy to załatwić i
I'm in a slump.
You don't have to repeat that.
później sobie załatwić więcej piwa, żebyśmy mogli e, skorzystać z tych ofert. No czyli do tych misji widzę będzie chyba konieczne jednak e, powiększenie tego magazynu. Inaczej no będzie naprawdę e, ciężko. Dobra, załatwianie interesów w mieście. <laughs> Widzicie, można sobie obserwować, jak ten nasz e, nasz wilku akurat tutaj, nasz, nasza postać po prostu sobie biegnie przez to miasto. Też fajnie to jest zrobione. No nie do końca możemy zobaczyć, co on tutaj dokładnie robi. Załatwianie interesów.
That's how it's done.
No oj, oj, chyba nam się coś ciekawego wczytuje. Dobra, no to mamy kolejną akcję. <laughs> Romantyczne rozwiązanie. Automatyczne rozwiązanie, <laughs> kurczę, co ja tutaj z tym mam? Dobra. <laughs> Nie wiem, czemu tak jest ścięte, ale dobra, my sobie tutaj wejdziemy, zobaczymy, co tutaj mamy do zrobienia ciekawego. Dobra, nie wiem, co tutaj nie z tym romantycznym rozwiązaniem, ale tak to wyglądało z mojej strony. E, w każdym razie mamy, o kurczę, jakiś inny teren.
On it.
Co tym razem? Widzicie, jakieś samochody. Teraz to będzie mm, też służyło za jakieś przeszkody, za jakieś kryjówki. Z tej strony wchodzi wyskrobek.
You gonna bark or bite?
Mafios, okej. Możemy sobie spojrzeć, ile on ma życia, ile ma odwagi. Trochę więcej ma odwagi niż my. No ale spróbujmy. Precyzyjny strzał.
Hmm, jestem ciekaw, czy to ma duże znaczenie, czy celujemy na przykład w plecy, czy, czy w głowę i tak dalej. No, nie udało mi się, jak widzieliście, trafić ani razu. Dobra, zakończmy nim rundę.
Time to get a move on.
Wejdziemy sobie z drugiej strony wilkiem. Jestem ciekaw, czy bez pistoletu to mu się w ogóle może udać.
See me and you die.
O, kieszonkowe. No to się może chyba udać. Ojej, skończyły mi się ruchy. Dobra, doleci zaraz pewnie do mnie. <laughs> Ojej. O, no ale też mu tutaj najlepiej nie poszło. Dobra. O kurde. O kurde, ale jest tutaj ciekawie.
Time to get a move on.
<laughs> Jest ciekawie. Co my tu mamy? Kalectwo. Hmm, hmm, hmm. No nic, no musimy bić się z tym gościem. On tu ma spluwę, więc nie można tutaj... Nie ma z nim żartów po prostu. Dobra. Okej, tak więc punktów akcji już nam niestety brakuje, już więcej nic nie zrobimy. Gość ma życia trzydzieści jeden. Hmm. No może nam się uda tutaj przeżyć.
On it.
W każdym razie teraz tym wyskrobkiem coś musimy zrobić. Kurde, mogę iść dwoma gośćmi jednak. Widzicie, tu mamy szansę na trafienie, to też jest ciekawa sprawa. Tak więc ja sobie jednak chyba zakończę tę rundę zaraz, bo z tej pozycji go nie trafię, muszę sobie kawałek przejść. A, jednak się udało. Dobra, spoko. On też wydaje mi się będzie miał trudno, żeby nas tam utrafić. Pudło, pudło. O, też ładnie pudełko.
All right, let's go.
Zatem chyba powinno się udać z tymi gośćmi e, wszystko tutaj zrobić. Kurczę, cały czas mi się to myli, no ale nie. W miarę, w miarę sensownie to jest zrobione. Ojej, niestety pudło. Kurczę. No piętnaście życia mu zostało. Nie jest dobra sprawa. W takim razie może tutaj jakoś by się dało ukryć. O, tak się ukryjemy. E, dobra.
Ready, boss.
Teraz może sobie zmienimy trochę kamerkę. Widzicie, można też tutaj w budynkach tym troszeczkę manipulować, troszeczkę zmieniać to. O. Też widzicie, z takiej odległości się udaje e, strzelać. Oczywiście temu e, wyskrobkowi dałem tam specjalną zdolność. To też może lepiej dzięki temu trochę on trafia.
All right, let's go.
Dobra, zajmijmy się teraz tym mafiozą. Hmm, dobra, normalnym ciosem może. Już on ma mało życia, więc... Kurczę, jak to za daleko?
Dobra, normalny cios. On kosztuje mniej punktów akcji.
Time to meet your maker.
No a właśnie, to na niego wystarczyło. To teraz zajmiemy się kieszonkowcem. No dosyć żywo widzicie, to jest zrobione. Dobra, tutaj sobie podchodzimy. I co tu mamy? Machnięcie nogą i nieczysty atak. Takie tutaj rzeczy mamy. Mhm, dobra. Zmniejsza obrażenie w ataku o pięćdziesiąt procent. No to spróbujmy tego teraz. Dobra. Ok, czyli skończy nam się punkty akcji i oczywiście zakończymy też tę rundę. Ojej, oj, ale dostał.
Yeah, boss.
Ale ten gość chyba też nam się troszeczkę wystawił. Prawda, minimalnie, no ale jednak. Okej. Kurczę, no. Nie wiem, jak to się skończy.
Ah! I need a doctor!
Nieźle tutaj sponiewierany już jestem. Kurde, to się może źle skończyć. Ojej, oj. Kurczę. Może być ze mną źle. <laughs> Zatem jeśli po prostu padnę, no to zakończymy e, tutaj ten odcinek. Ojej, oj. Ciekaw jestem, jak długi, duży ruch ma mm, ten kieszonkowiec. Czy on też ma e, tyle punktów ruchu, co my? Czy jest w stanie po prostu mnie jeszcze doścignąć gdzieś tam?
On it.
No, Wyskrobkowi też nie najlepiej tu idzie. I jestem ciekaw, jakie w ogóle są konsekwencje, powiedzmy, e, śmierci tutaj. Czy to jest e, koniec gry, jeśli nasz główny bohater e, po prostu umrze, mm, czy też nie. No bo podejrzewam, że w przypadku Wyskrobka to troszeczkę inaczej wygląda.
Ah! I need a doctor!
O, teraz mamy my ruch. Kurczę, no to jest szansa, jest duża szansa. Bo ten gość ma już tylko dwadzieścia sześć e, życia. Dobra, no to zwykłymi ciosami go spróbujemy zabić. Dobra, udało się, ale naprawdę tutaj, <laughs> widzicie, ciężko mi to e, poszło, z dużym trudem.
Time to meet your maker.
To wszystko się dzieje. Czy tu ktoś jest? Ostatni wróg e, jest. No właśnie, tutaj mamy cały czas jednak napisane, ilu tych wrogów jest na danej e, mapce, powiedzmy, w danym miejscu. No, byle gościa trafić teraz.
I'm way better than you.
Okej, chyba się udało, tak jest. Wyskrobek jedno zabójstwo. E, ja tutaj miałem zabójstwa dwa. Udało się wygrać ten napad. Jestem ciekaw, co dostaniemy ciekawego z tej, e, no, z tego miejsca, gdzie pędzą bimberek. Dobra.
Nice beeswax, eh, boss?
Dobra, udało się to też zakończyć. No i fajnie. siedemdziesiąt pięć, ale mamy nieźle przepełnioną e, tę kryjówkę, zatem ja już sobie rozbuduję to. Dobra.
Cóż, sprzedajemy. No i sprawdźmy, jakie mamy tutaj znowuż zamówienia. Dobra, to jest dobra propozycja.
I'm in a need.
Time to get my hands dirty.
Zatem można poszukać już jakichś kolejnych miejsc, skąd można jakieś pieniążki zabrać. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Czyli widzicie, jak to w mafii tutaj w taki mało uczciwy sposób będziemy zazwyczaj te pieniądze zdobywać.
I'm in a rush, boss.
Dobra, nie mam teraz pomocników. Na nich oczywiście sobie poczekamy. Nie wiem, piszcie mi, co wy sądzicie o tej grze. Czy wam się to wszystko tutaj podoba? Czego wam tutaj może brakuje? No bo nie wiem, wydaje mi się, że ostatnio takich gier nie było. Dla kogoś, kto lubi takie klimaty mafijne, klimaty też tych lat dwudziestych, do tego no ta muzyka też myślę jest ciekawie tutaj dopasowana, mm, tak samo jak to w Tropico było. Dosyć miło mi się przy tym, pamiętam, grało. Tak samo jest tutaj. No właśnie, te klimaty lat dwudziestych myślę też tutaj ciekawie wyglądają. No ale dobra. Jest zadanie wykonane, dostarczony truneczek.
That's how it's done.
Są pieniążki, możemy jeszcze rozbudować. Tak, ale teraz troszeczkę więcej to kosztuje. Myślę, że dojedziemy do tego tysiaka zaraz. Dobra. Piwko. Hmm, piwko dla tego naszego ulubionego Żyda oczywiście. To też możemy
I am
Got a lot of work to do.
akceptować, to jest bardziej opłacalne w tej chwili chyba. No i dobra, czekamy aż Rizzo tutaj o, nam wyskrobie coś ciekawego i, i aż tutaj się zakończy jego misja.
done, boss.
Już oczywiście się zakończyła. Dobra. Super. Tak więc piwa mamy trochę więcej, znowu jest problem, jeśli chodzi o ilość w naszym magazynie.
Shalom.
magazynie.
Beer.
It's a free country, innit?
No a szybko powinno to się gdzieś rozprzestrzenić po tym, jak zaakceptujemy daną ofertę. No dobra. Tutaj widzicie, trochę to w tej chwili wygląda powtarzalnie. Trochę musimy jednak wszystko robić no non-stop w, w takiej, praktycznie w tych samych nawet sekwencjach, tylko wysyłamy gościa, sprzedajemy i tak dalej. No ale na tej zasadzie jednak działały te mafie, te wszystkie organizacje przestępcze, no to jest jednak jakby symulator tego. No dobra, o.
Your liquor is not kosher.
Dobra, niech ci będzie.
Normally, I would not.
Boss, it's those damn thugs again.
Okej.
The ones that beat me up.
Kolejna walka. Co ciekawe, w każdej walce mamy życie jakby od nowa, zatem jeśli nam się uda, e, no to raczej nie będzie mm, tutaj żadnej straty. A to automatyczne rozwiązanie, jestem ciekaw, co daje. trzydzieści pięć czego to kosztuje, jestem ciekaw, bo troszeczkę tutaj no nie najlepiej to jest zrobione. Spróbujmy, sprawdźmy, e, czy to wyjdzie. Dobra, przegrywasz.
Oj, oj, oj. No i cóż teraz mamy? No, oczywiście gry nie zapisałem. E, nie wiem, czy nawet była taka opcja, tak więc widzicie, tak wygląda ta gra. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Myślę, że wam pokazałem, e, przynajmniej większość tych ciekawych opcji, zatem, e, no właśnie, dziękuję wam bardzo. Ja osobiście czekam na tę grę. No i piszcie mi, czy, e, chcielibyście ją zobaczyć na naszym kanale, e, bo być może będę miał możliwość, e, jej zakupu. E, myślę, żebym zrobił jakiegoś let's playa dłuższego, krótszego właśnie z niej. E, pokazałem właśnie, jak ja, e, w tę gierkę gram. E, zatem piszcie mi, tak jak mówiłem już, że co widzicie w tej grze, czy ma, widzicie tu jakieś plusy, czy minusy. Dzięki wielkie za uwagę i cześć!